Pozdrawiam, Sylwia Królikiewicz.
Jak wyglądał grudzień w Łodzi 5, 10 i 15 lat temu? Co było ważne dla mieszkańców? Przypomnimy Państwu w programie powstającym z materiałów przygotowanych do serwisu wydarzenia. Zdarzyło się w Łodzi o 16:25. W magazynie interwencyjnym spotkanie z lokatorami zrewitalizowanych FAMU na Księżym Młynie, którzy protestują przeciwko nieadekwatnym ich zdaniem podwyżkom. Nasze sprawy o 17:00. Zapraszamy także na program z cyklu Migawka. O 25:00 materiał Muzyka, kalendarz i wspomnienie. To relacja z 30. edycji Beaujolais z koncertem muzyki francuskiej i prapremiery kalendarza Kocham Łódź. A wieczorem zapraszamy na spotkanie z pochodzącym z Albanii prawnikiem i finansistą. Igli Ramosacaj będzie gościem Marka Machwica. Łodzianie z importu o 21:20.